dziewiątego marca, Dzień Kobiet, w zasadzie Weekend Kobiet, bo ósmego marca wypada w sobotę. No to jaki jest najlepszy prezent dla kobiet w dwudziestym pierwszym wieku? Szczęście, aktywność fizyczna i trochę czasu, więc stwierdziliśmy, że to jest właśnie taki nasz prezent dla wszystkich pań. Jest to kontynuacja akcji z ubiegłego roku, z pierwszego krakowskiego Biegu Kobiet, kiedy w-, do pilotażowej wersji, e, zapisało się aż sześćset pań, które pobiegły dwa kilometry przy Tauron Arenie Kraków. E, W tym roku razem z marką Medicover Sport, która jest sponsorem tytularnym naszego biegu, z-, robimy już prawdziwy bieg z atestowaną trasą na pięć kilometrów. E, Będą nagrody, medale, także już nawiązujemy i tak naprawdę, e, chcemy zachęcić panie do już takiej pełnej rywalizacji, ale wcią-, ciągle na tym pierwszym pięciokilometrowym, e, dystansie. Mając nadzieję, że jak panie poczują, e, chęć i te emocje w rywalizacji, to później będą chciały biegać w naszych kolejnych edycjach biegów, też tych dłuż-, na dłuższych dystansach. Zapraszamy na stronę zis kraków kropka p l. Otworzyliśmy dwudziestego drugiego stycznia zapisy, są jeszcze wolne miejsca, limit to tysiąc pięćset pań. E, naprawdę warto się zapisać i spróbować. Startujemy spod Wawelu z placu Wielkiej Armii Napoleona, więc też takie fajne, wizerunkowe mie-, miejsce pod, y, tak naprawdę u stóp Wawelu, e, i pobiegniemy bulwarami wiślanymi w jedną, w drugą stronę, tak żeby się nakręcić przez bulwary i wrócić, e, znowu pod, y, Wawel na plac Wielkiej Armii Napoleona, gdzie też będzie takie mini, e, miasteczko i aktywacje dla pań. Mamy nadzieję, że się super zintegrujemy, że panie też dostaną jakieś dodatkowe, e, jeszcze dodatkową porcję wiedzy o bieganiu, o zdrowiu, o dietetyce, o profilaktyce, e, raka piersi, bo też zapraszamy Fundację mm, Rock'n'Roll do, e, współpracy, e, i że po prostu fantastycznie będą się razem bawić, a że ich partnerzy, mężowie, synowie, córki, e, będą kibicować im wszystkim na trasie.